Hej, cześć, witajcie, ja jestem Mati Lego, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj jest budowla, na którą pewnie większość z was czekała. No, ja też czekałem, żeby wam to pokazać, bo już dawno to miałem wam to pokazać. Jest to dosyć ładna konstrukcja, aczkolwiek... Poczekajcie chwilę, bo ktoś mi chyba do domu wszedł. Dobra, to była tylko siostra. W każdym razie, moim zdaniem ta budowla jest ładna. Ocencie ją sobie sami. No, prezentuje to się bardzo fajnie. Moim zdaniem przynajmniej. Ładnie to wygląda, ładnie zostało wykonane. No i co? My sobie to omówimy wszystko na spokojnie. Nasi bohaterowie wyszli z jaskini i już idą, właściwie uciekają stąd, żeby odjechać ze skarbem. Ich samochód jest tu, jednakże tu jest rzeka. No i przez nią nie przepłyną, bo na przykład ma dużo ostrych kamieni. Po drzewach się nie wespną, bo spadną i spadną w te kamienie. Dlatego zjadą na tyrolce. Nie wiem, czy ktoś zauważył, ale tu jest poprowadzona tyrolka. Potem wam pokażę, jak ja ją zrobiłem, na jakim patencie jest to zrobione. W każdym razie my sobie na żywo puścimy obydwu bohaterów na tyrolce, żeby sobie zjechali. Zaczepiamy tutaj, tak. Bardzo ładnie zjechał. Dobrze, nasz jeden bohater już sobie zjechał. Teraz czas na jego przyjaciela. Obydwoje bohaterowie sobie zjechali. Przypłynę przez taką fajną rzekę z fajnymi elementami nurtu wody. W takim fajnym krajobrazie trzech dosyć sporych drzew. Jeśli ktoś zauważył, to to jest podpórka, co prawda z takiego klocka, no ale nie miałem takiego w innym kolorze, a tego nie mogło zastąpić nic. Szczerze, nie miałem żadnej alternatywy dla niego. Eee, tak to jest, jak się robi filmy na spontanie. Tego tam nie widzieliście, tego tam nie było. Bohaterowie będą opróżniali worek, wysypywali cały skarb, no i będą odjeżdżać. My sobie omówimy tą część, czyli takiego zarośla. Mamy tutaj jakiś polny mech.
Trochę piasku. Dużo fajnej roślinności. Tutaj taki kołowrotek, na który jest naciągnięta tyrolka. No i... Nie, nie powiem no i co. Czy widzę... Czemu na nagraniu tego nie widać? Ostrość. Ostrość mi coś przestało łapać, ale dobra już. Kij z ostrością. No już, część skarbu tam wleciała. No i druga część. Oni są spakowani i my się z nimi żegnamy. Teraz będzie ta część już niezwiązana z historią i z omawianiem wyglądu budowli, tylko już te, ta reszta. No i co? Oni pojechali. Dosyć szybko nie wrócą, bo teraz Lloyd Malina ogłosił konkurs. Ja bym chciał wziąć w nim udział. Najbardziej zdobyć pierwsze miejsce i nie dla tej książeczki, ale dla tego polibaga z Kajem. Bo tam fajnie jest Sky, strasznie fajne elementy inne. No i z tych... Bo tam można sobie wybierać magazyny. To sobie wybiorę, wam powiem, dwa egzemplarze City. Te, ten styczniowy, którego nie miałem, to wam pewnie go bym pokazał. No i ten z kosiareczką jeszcze, no bo to był fajny magazyn. Tak, teraz obiecana część reszty tego wszystkiego. Może może sobie mówimy samochodzik, to ona nie ma to jak super do opowiadania, aczkolwiek jest on wyposażony w trzymacze, więc ich bronie są trzymane, nic nie ten. Spokojnie. Fajny taki silnik, wykończenia z takiego koloru, duże opony, skrzynia odczepiana, ale już nie będę odczepiał. Tak, taka ruchoma klapa. Teraz wam pokażę trik, bo tutaj jest ta nitka przygnieciona tym klockiem. Idzie sobie tutaj, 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 tutaj. Jest ona fajnie na to tak yy, naciągnięta. Kiedyś może wam zrobię jeszcze taki poradnik, jak zbudować tą tyrolkę. Bym wam pokazał na takim kołowrotku, tylko że przeźroczystym. Mam taki przeźroczysty kołowrotek koło siebie, bo gdzieś sobie, tak szczerze wam powiem, przygotowałem. Ale nie, nie widzę go ani po mojej lewej, ani po mojej prawej, więc pewnie go tu nie ma. Ta nitka idzie dalej, o tutaj. Tu jest ta nitka, my sobie odczepimy te Wszystkie chaszcze, bo one właśnie służą jako takie maskowanie, no bo na początku to, to miało być odsłonięte i to miało być coś, gdzie jest ta nić, ta tyrolka i to się rozwija stąd. No ale jednak z tego zrezygnowałem, sobie to zamaskowałem. Ta nitka idzie pod tą beczkę, tą beczką jest przygnieciona. Mogę nawet pokazać, jak to się pewnie zluzuje. Zobaczcie, jak to się teraz zluzowało. Ta nitka była pochowana pod tymi, pod tym i pod tym była. Idzie ona tutaj, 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 tutaj. Tutaj tu mam cały ten do zawinięcia. No i tak to się prezentuje. Zrobię wam poradnik do tej tyrolki, bo fajnie to jest zbudowane. No i niestety to teraz już idzie do natychmiastowej rozbiórki. To prawda szkoda, bo szkoda, no ale przynajmniej będzie kolejna budowla na kanał. Nie wiem, kiedy będzie kolejny film. Jutro raczej nie, bo już nie będę miał czego wam pokazać. Albo może sobie to Ninjago dokończymy, bo nie mamy co robić. Tą kolekcję z Ninjago bym wam pokazał jutro, co wy na to? W ogóle to bardzo pozdrawiam kolejną osobę, która zasubskrybowała mój kanał, bo widziałem, że wbiła subskrypcja wczoraj, już, już nas jest osiem subskrypcji. Jak dla mnie, w, dla takiego kanału, dopiero się za, który się zaczął dopiero dwa miesiące temu, ten wynik subskrypcji jest odpowiadający. Ja jestem szczęśliwy. Marzec, dużo nas dochodziło. Bardzo mnie wsparły osoby bliskie. Kolega, przyjaciółka, siostra. No i tak to, tak to było i tak jesteśmy potąd teraz. Teraz to już jakieś chyba z trzy subskrypcje to są osoby, które znam, bo to jest moja przyjaciółka, kolega i siostra. No a reszta to... Nie wiem, kiedy nas się tyle nazbierało, szczerze. Może. Ja tu wam miałem pokazać budowlę, a zacząłem robić jakieś merytoryczne opowieści. Ja to wytnę. Nie wiem jak, ale to wytnę. Dobra, do zobaczenia.